W odcinku jej zajebiście jest i to jest taka fajna gierka. Link tej gierki, to znaczy nazwa tej gierki jest podana w opisie pod filmem. Ja to wycinam takie hardkorowe rzeczy. I kurde, wie pan, że pan mnie wkurzył. Tak, spadaj. Dobra, to chodź tutaj. Wow. Jaki fuks. Nie no. Jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu pod filmem. To nie miało tak być. Ups. Ja potrzebuję hajsu, więc... No taki? Takie b. Ktoś ucieka w ogóle. Czemu pan ucieka w moją stronę? Proszę mi dać pieniądze. Zaraz mnie zacznie policja gonić. Ratunku. Tam się nie mogę depnąć temu. A tam? No, I don't, my friend. Skorzystałem z pewnej opcji. Dom, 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 dom. Dzień dobry. I'm bitch. I'm bitch. I'm bitch. Bitch. I chyba już lecimy. Lecimy i mój cel znajduje się parę metrów stąd. Nie to. Tylko to. Pole murzynów. No I don't.
Dobra, wyłączyłem się, bo musiałem się skupić. I kurde. No kurde, trafia, chcę pokazać widzom, jak to działa. Że to też będzie takie boom, jak widzieliście na początku filmu. Też będzie takie zajebiste boom. O, tam stoi samochód. No nie trafiłem. O, boom. To... Okej, jestem z powrotem. Lekkie cięcie, bo mi skraszowało grę. Żartowałem. Nie powiem wam dlaczego. LOL. Boom. Sayonara. Okej, tak jak mówiłem. Lole trole. Tak. Tu. Na mapce, gdzie jest obok pistoletów. No. W tym coś tu jest na środku. <clears throat> Są przeciwnicy. I nie będziemy tych przeciwników atakować w tym odcinku. Może w następnym. Dzisiaj idziemy... Dzisiaj właściwie chciałem pójść tam, gdzie pójdziemy. No zaraz, więc ja... I believe I can fly. I believe I can fly. Dawaj pieniądze! A ja u niego kupię broń. Już mam kupioną broń. Dalej. Nie, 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 nie to mam kupione. Jej, i zaraz wam pokażę. Siekierka. Chodź. Cio. I jeszcze coś innego. Na przykład ten. Jest dosłowny para. No, do nogi. Kurde. Kupię sobie ammo do tego. Bo mnie stać. A was nikogo nie. Nie. Mindfuck? Jak mi się tak się zabagowało. Bye. Kupiłem.
Dobra, kurwa, tu jest hajs. Hajs, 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 hajs. Hajs, hajs, baby. Bitch. Dobra. Tak, gra mi się baguje. Wyłączam. Przepraszam, ale gra mi się... Lagi! Nie moja wina. Lagi, teraz mi się to będzie lagować. Chwila, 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 chwila. Chwila. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, jak będzie wam się podobać, zagramy sobie w Rocket Ball. I jej, i nawet pewnie nie wiecie, co to jest. Smutne. Smutne, bardzo smutne. Jeżeli ktoś będzie znał tą grę, to się nie przyznawać, to się przyznawać. Znaczy się w komentarzach, ja się w tej grze... Okej, już stworzyłem serwer i on nie będzie pięcio, tylko tak. Widzicie, nazywam się Rysiek. Na tym osadzie napiszę komuś, że nagrywam. Nagrywam. Jeszcze YouTube. YouTube. <laughs> Cheaty, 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 cheaty. A on będzie sam! On będzie sam! Tak, szybko. Nie, bo ja tak się podjarałem, bo to jest dwóch na jednego. Teraz jestem Rysiek w trybie pomarańczowym. Zaczynam najwcześniej, bo jestem przewodniczącym i mi się dopiero to liczenie zaczyna. Fucking motherfucker. Piłka kupskowa. No. Piłka kupskowa, tak się to nazywa. No bitch! Jest trudne trafić. Raz wygrałem, byłem 1 na 1, wygrałem z ziomkiem po prostu 6-1, taki rozpierdziel był w tych bramkach. Ło, jadę po suficie. A masz, bitch. No fuck! No sam dwóch okiwał. Jak mu napiszę, że jest frajerem?
Ty frajerze. O nie. Jestem na bramce. Obronię. Nie obroniłem mu. No jak on tak cheater? Kurwa. Cheaty, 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 cheaty. Jak ja nie uwielbiam cheatów. Być. Pyk. Wow. No, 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 no. Nie będę strzelał do swojej bramki. Lubię. Wygrałem! Wyszedł z gry, a wygrywa to frajer. Dobra, i to jest koniec odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę! Jej, wszyscy się będą cieszyć, jak zostawicie łapkę w górę. I więc nara i nara. Żegnam was ja.